Witam Was bardzo serdecznie, ja nazywam się Jordi, a to jest kolejny odcinek Klimatowca grającego w MMO. Jesteśmy w grze The Elder Scrolls Online. Przez jakiś czas nie nagrywaliśmy tej serii, natomiast ostatnimi czasy, a dokładnie 17 marca, był dniem przełomowym. Oprócz tego, że był to Światowy Dzień Świętego Patryka i wszyscy piliśmy zielone piwo, to The Elder Scrolls Online zrezygnował z formy płatności abonamentowej i w ten sposób powstało The Elder Scrolls Online Unlimited. Co za tym idzie? Ja postanowiłem, że powrócę do serii, skoro <clears throat> nie trzeba już uiszczać płatności i że może damy radę przez to pokazać Wam, jak wygląda ta wersja teraz na swój sposób darmowa. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Jednocześnie wracając do gry, oczywiście nie mogło się obyć bez stworzenia nowej postaci, więc stworzyłem sobie postać, słuchajcie. Pograłem troszkę w tutorial, który tutaj widzicie początek. Ja się specjalnie nie ruszam, żeby wam go dalej nie pokazywać, jak on wygląda, bo to jest już kolejna postać, którą stworzyłem specjalnie na potrzeby tego odcinka. I słuchajcie, tutorial został zmieniony, on wygląda zupełnie inaczej niż, znaczy zupełnie, wiele elementów zostało w nim zmienionych niż ten, który był wcześniej. Natomiast powolutku zacznijmy może od początku, co się dzieje, z czym je się darmową wersję gry The Elder Scrolls Online. Oczywiście, jak zapewne domyślacie się, ona do końca darmowa nie jest. Takim najważniejszym wymogiem, który trzeba spełnić, żeby w ogóle móc pograć na dzień dzisiejszy, to jest zakup gry, czyli tak zwany format gry pay to play. Musimy zakupić wersję gry i mamy dostęp do dotychczasowego kontentu, dotychczasowej całej zawartości, jaka w grze się ukazała. Możemy z niej swobodnie korzystać, natomiast gracze, którzy wybiorą opcję dalej opłacania abonamentu, mają dostęp do wirtualnej waluty, która jest wykorzystywana, aby wykupić sobie skiny albo mounty, więc czysto kosmetyczne rzeczy. Wracamy do rozgrywki. Ja może podczas tego będę wam opowiadał dalej co i jak. Słuchajcie, to jest nasza postać. W naszej odświeżonej serii nie będziemy grali żadną z postaci, której widzieliście wcześniej. W zasadzie widzieliście tylko naszego tanka Dragon Knighta w Daggerfall Covenant. Natomiast my wróciliśmy na łono matki rodzimej, czyli do Ebonheart Pact i stworzyliśmy Argoniańczyka, czy jaszczuroludzia. Tutaj wam go pokażę mniej więcej jak on wygląda. On bardzo przypomina tą postać, którą już przeszedłem ten tutorial. No i zobaczcie, jak się zaczyna.
Whoa there! Are you all right? The name's
Ja nie przypominam sobie, żeby Lyris tak te bramy wyważała.
I hope you've still got some fight left in you. You're going to need it.
Więc właśnie, no widzicie, uciekamy z więzienia troszkę inaczej. Zaraz wam pokażę też w ogóle, jak mniej więcej opowiem troszkę o tym, dlaczego tu jesteśmy, o co chodzi, bo tak się zaczyna cała ta rozgrywka. Słuchajcie, właśnie sobie włączyliśmy teksty NPC-ów, żebyście widzieli, co mówią dokładnie. Polecam wam to zrobić. Przypomnę, jak wchodzimy tutaj w nasze okienko czatowe, klikamy sobie opcję i zaznaczamy ptaszkiem tutaj to NPC, żebyśmy widzieli, co mówią, jeżeli nie przeprowadzimy z nimi dialogu. Bardzo przydatna sprawa, bo nie widać wszystkiego. Jak wiadomo, jesteśmy w Cold Harbor, czyli w miejscu, w którym każdy gracz rozpoczyna rozgrywkę. To właśnie tutaj utraciliśmy naszą duszę, zostaliśmy tak naprawdę zabici, rodzimy się na nowo i musimy stąd uciec, tak? Jest to domena Molag Bala i według mnie wszystkie lokacje z Cold Harbor w The Elder Scrolls Online to są lokacje najlepiej zrobione, najlepiej, po prostu najdokładniej, najciekawiej, najbardziej klimatyczne.
Must have been the runt of the litter.
Ja tu tak trochę będę wam pokazywał, jak to wygląda. Zobaczcie, no przepięknie. Wszystko się bardzo ładnie prezentuje. O. Natomiast dostajemy pierwszą broń, miecz.
Keep a weapon ready and stay sharp. This place is full of surprises.
Ostatnio też to troszkę inaczej wyglądało, troszkę inaczej. O! Pierwsza walka nas czeka. Już w poprzednich odcinkach mówiłem, na czym ona polega, więc nie będę się powtarzał. Natomiast tutorial do walki jest, widzicie, zrobiony troszkę inaczej.
Keep moving. There are more Daedra on the way.
A ta lokacja naprawdę warta jest pokazania, bo bardzo dobrze oddaje klimat całej rozgrywki.
Let's keep moving.
Don't stop now. Keep moving. More guards are on the way.
Pokazuje też dobrze możliwości silnika graficznego. I blokujemy i oddajemy heavy atakiem.
Przerywamy hasta i dobijamy.
Let's get out of here, my friend.
Słuchajcie, teraz w ogóle będziemy grali Sorcererem.
Greetings, Like you, I am a prisoner in this place.
Sorcererem. O.
You must rescue me, and I, in turn, must rescue you.
Hold a moment. Come here. We need to talk.
Zaraz porozmawiamy o tym profecie. Natomiast ja skończę, tylko będziemy grali właśnie Sorcererem, postacią grającą na dystans. Trochę postaramy się poleczyć, więc troszkę zupełnie inny typ gry, jaki prezentowaliśmy ostatnio. Może być ciekawie, zobaczymy, jak to wyjdzie. Rozmawiamy z Lyris.
The Prophet. He's a prisoner here too. It was very dangerous for him to speak to you, even for a moment. You must think you can help me.
Nieważne, w jakiej gramy frakcji, jaką gramy klasą, rasą, ten scenariusz początkowy jest dla każdego identyczny, więc nieważne, co wybierzecie, wszyscy będziecie w niego grać. A te postaci, które tutaj poznajecie, tak naprawdę będą się przewijać już przez całą rozgrywkę, przez całą fabułę.
Break him out, of course. Believe me, I can use all the help I can get. That blind old man is the only person alive who can help us get back home. Tamriel's a long way from here.
No właśnie, okazuje się, że jesteśmy gdzieś naprawdę bardzo daleko, trzeba się stąd wydostać. A ślepy profet, prorok, to jest jedyny, który może nam pomóc teraz, tak?
These tunnels will eventually take us to the Towers of Eyes. That's where we'll find the Sentinels. Magical constructs created by Molag Bal to guide his vision in Cold Harbor. The Sentinels are connected. If we destroy one, the others will be blinded. With any luck, that will buy us the time we need to free the Prophet. I've no idea. Brute force? We'll find a way. We have to. Be ready for anything. I doubt Molag Bal left the Sentinels unguarded.
Nie będziemy jej zadawać więcej pytań, generalnie musimy zabić jednego z sentineli, żeby oślepić Molag Bala, żeby nie mógł widzieć naszych poczynań.
We should keep moving.
W ten sposób uciekniemy. Piękna scena, zobaczcie. O!
Well played, friend.
O.
Arkay's beard, you are good in a fight.
Level up. Wszystko zaplanowane, żeby w tym miejscu...
The god of brutality knows of your escape. Hurry!
A tu profet do nas przemawia, żebyśmy się pospieszyli. Wszystko zaplanowane, żebyśmy dostali level, więc dostajemy level, wybieramy statystykę, już wam o tym mówiłem, możemy sobie wybrać jakiegoś skilla, ale to nie jest miejsce o tym, żeby mówić, jakie skille ma Sorcerer.
The God of Schemes can see every part of Cold Harbor. We need to distract him.
No idziemy, szukamy Sentinela, bo po drodze możemy sobie powalczyć tutaj.
What was your name again? Target practice?
Przećwiczyć podstawowe mechaniki walki, o których już wam mówiłem wcześniej, natomiast zobaczcie, jak świetnie to wygląda. Miejsce zabłąkanych dusz. Niestety nie mamy takiego od razu dostępu do całego uzbrojenia, jak to było wcześniej w tutorialu. Natomiast dalej możemy biegać, przeszukiwać i gdzieś tam znaleźć sobie może poszczególne elementy broni, jeżeli chcemy z nich skorzystać. Skrzyneczkę. Proszę, akurat zbroja. Albo kiecunia. <laughs> Oczywiście na tej drugiej postaci walczymy staffem, więc troszkę inaczej to wygląda. Chodźmy do tego Sentinela. Tutaj widzicie, że co chwilę widać jakiegoś gracza. Biegają ludzie. Czyli The Elder Scrolls Unlimited zapewne spowodowało, że wielu, wielu z nas wróciło do gry, tak jak ja między innymi.
Come get some. The Sentinels are connected.
No może wykupmy sobie jakiegoś skilla, żeby nie było tak nudno. O właśnie. To już ustawimy sobie szybko bind.
I lecimy. A te sentinele też się zmieniły, one nie wyglądają tak jak wcześniej.
Try to be inconspicuous. We just got free of this place. The last thing we need is to get recaptured. I'll keep watch.
Aha, zostaliśmy zostawieni sami. Musimy sobie poradzić. Już tam podpowiada gra, żebyśmy weszli w stealtha. I w stealthie tutaj zakradli się do oka i ciach.
Quickly! While he's blinded, we must get to the Prophet's cell.
Od razu muzyka się zmieniła, zobaczcie. O, tutaj rzut okiem na panoramę tego wszystkiego, no. Mroczne i brutalne. A my musimy stąd uciec. No dobra, uciekamy.
None can escape my prison of Cold Harbor.
Hermamora's wagging tongue. The door's warded. We'll never get in this way.
No niestety, nie da się tędy przejść. Musimy znaleźć jakieś inne wejście. Z Królestwa Molag Bala jednak nie da się tak łatwo uciec.
Damn it. Destroying the Sentinel must have triggered these wards. We'll need to find another way in. Maybe Cadwell can help us.
<laughs> Tutaj pojawia się osobiście moja ulubiona postać drugoplanowa, NPC, Cadwell. Kim on jest?
Cadwell is the oldest of the Soul Shriven. After years of torment, Soul Shriven usually go insane and turn feral. But not Cadwell. He was already insane before he left Tamriel. Mad as a box of frogs, but completely harmless. You'll see.
Czyli postać, która jest tutaj najdłużej i nie oszalała, nawet nie tyle nie oszalała, nie stała się taka jałowa, jak te wszystkie tutaj duszyczki, które, znaczy duszyczki, no, bezduszne istoty, które widzieliście. A to wszystko przez to, że był szalony, zanim się tu dostał. Jak to szaleniec może nam pomóc?
Cadwell sees things as he wishes them to be. To him, Cold Harbor is a wondrous place. It's his home, and he knows it like the back of his hand. He's usually down by the river. Let's go find him.
No właśnie. Cadwell na swój sposób widzi rzeczy inaczej.
I
One fine day in the middle of the night, two dead kings got up to fight. Back to back they faced each other, drew their bows, and stabbed themselves.
<laughs> na całe szczęście ta część tutoriala się nie zmieniła, więc widzicie, jak to wygląda. Cadwell sobie brzdąka radośnie.
Hello, what's this? Out for a stroll, then? Lovely day for it. Sir Cadwell, yes, indeed, a pleasure. And fair Lyris, good to see you, my dear. How are you, then?
No, zobaczymy, co nam powie, jak go poprosimy o pomoc. <laughs> Zasłonił.
Oh, dear, oh, dear, that is inconvenient, isn't it?
<laughs>
Tell you what, I happen to know another way in. Much more of a scenic route. Rather a fun little jaunt, actually, full of traps and corpses and nasty beasties filling up the bits in between. Rather cautiously, I expect. Watch your step, hold your nose, and do mind the traps. There like as not be a fair dose of running and skull-bashing as well. Follow the river. You'll find the door to the Undercroft at the water's end. Once you're inside, stick to the light, and you'll find a ladder that will take you right up to the Prophet straight away. Do give him my best.
Okazuje się, że Cadwell wszystkich tutaj zna. Podpowiedział nam, jak możemy naokoło dojść do profeta.
Best of luck. Do check in now and again, won't you?
Także słuchajcie, no świetna postać.
Well, there's not much to tell, is there? It's the same old pish-tosh, gallant knight, epic quests, rescued maidens. <laughs> I came to this land when my head was quite unceremoniously separated from my body. Bad luck, that, but you make the best of things. Oh, quite a long time. In fact, I wouldn't be a bit surprised if I was the oldest of the soul-shriven. Of those who didn't go feral, that is. I know every tunnel and path, every nook and cranny. The others look up to me, I suppose.
No jako ciekawostkę można powiedzieć, że głos pod niego podkłada jeden z grupy, legendarnej już grupy komików, Monty Pythona.
Cadwell seems to think this Undercroft is a delightful place. Probably means it's a death trap. Better be careful.
A tutaj Lyris nam mówi już, gdzie mamy iść. No, bosko to wygląda, zobaczcie, no świetnie. No i od razu trzeba się też nauczyć otwierać lockpiki.
The sooner you get that door open, the sooner we can get out of here.
Prawdę powiedziawszy, nie pamiętam, czy o tym mówiłem, czy nie. Musimy naciskać te słupki, tak żeby puścić, kiedy się da wcisnąć. No kiedy zaczyna drgać, to po prostu puszczamy lewy przycisk myszy i się przechodzi na następny. Trudniejszy poziom otwarcia zamka, oczywiście mniej czasu, więcej wyczucia trzeba mieć. Fajny, intuicyjny system. Aha. Nie spodziewałeś się takiego czaru, szkieleciku, co? Mamy tu pitu pitu. Trzeba uciec. Coś nie mogliśmy go trafić.
Who taught that one to fight? The god of self-punishment?
O, i mamy maczugę, ale zostaniemy z mieczem. Są te pułapki, o których mówił Cadwell. Ło, pudło! Ale Rys walczy. Musimy się do niej wrócić.
That might have been a fair fight, if there were three of you.
Nowe budki. Uhuhu, kwas, ogień. O! Prawie uniknęliśmy. No, natomiast tu jesteśmy już w miejscu, gdzie uwalniamy profeta i tutaj też zobaczycie, że całość została zmieniona tej sceny.
The Prophet's cage should be just ahead. Quickly now, we haven't much time.
All right. The good news is we made it here in one piece, and the Prophet looks unharmed. Now the bad news. It's going to be up to you to keep him safe and get him back to Tamriel. I'm not going with you.
No okazuje się, że Lyris nie może z nami pójść, która nas uwolniła.
There's a trick to opening the cell. The only way for a prisoner to leave is for another living soul to take their place. I need to swap places with the Prophet. Believe me, I wish there was, but I don't see anyone else here with a beating heart, do you?
No właśnie.
If Molag Bal isn't stopped, he'll destroy everyone and everything we've ever loved. Once it's done, get moving. The Prophet will know where to go, but he'll need your eyes and your protection.
Musi zająć jego miejsce. Ktoś musi być w tym więzieniu cały czas. Także musimy go uratować, ale ona musi zająć jego miejsce. Potem będziemy pewnie musieli ratować ją w dalszej części gry. O, kolejny level, to może szybko sobie wykupimy jakiegoś kolejnego skilla. O ile możemy. Damy sobie z familiarka. Pokażę, jak wygląda. Stworek do pomocy. <laughs> Ha. Świetna jest ta scena zamiany miejsca. Całkowicie na nowo zrobiona.
Freedom. I remember this feeling. It will be fleeting. Thank the divines you are safe. There is that at least. Lyris sacrificed everything that we might go free. Her sacrifice must... I wish that were possible. But I promise you, once we escape Cold Harbor, we will find a way to rescue her together, Vestige.
Vestige. Naczyniu! <laughs> Bardzo dziwne imię nam nadał.
That is the name I have given you. You are but a trace of your former self, a soulless one, an empty vessel that longs to be filled. It is as the scrolls foretold, but not exactly as I imagined. That is what I've come to be called. My true name is lost even to me. Years of torment have taken their toll. Quickly now, we must make haste to the anchor.
The anchors are Daedric machines of the darkest magic. Their chains bind our world and pull it towards Cold Harbor. I can use one of these anchors to return us to Tamriel, but you must lead me to it.
Czyli opuszczamy
Up the stairs, quickly. We must get to the anchor mooring.
przybytek Molag Bala, przynajmniej będziemy się starać. Profet może nas wyprowadzić. To musimy go ochronić. On potężnego familiara wezwaliśmy, na pewno mu pomoże. Widzicie, jak to wszystko się super prezentuje.
There it is.
Ło.
Well done, mortals. But this is the realm of death itself. The armies of unlife are endless.
No, i nie chce nas wypuścić.
Come, I will protect you.
Musimy się wyrwać z jego szponów. Skutecznie nasz maluch go zajął. Aha.
A moment, Vestige.
Naszyjnik, pięknie. Ach, świetnie jest ten pierwszy boss. No.
The Dark Anchor's portal is high above us. I will prepare a spell to lift us to it. But first you must reattune yourself to Nirn in order to regain your physical form.
No tutaj poznajemy Sky Shardy, o których już mówiłem w poprzednich odcinkach, co to jest i że to jest rozsiane po całym świecie, więc pierwszego zdobywa się właśnie w taki sposób.
To do this, you need the Sky A shard of ethereal magicka that carries the essence of Nirn. Some link them to Lorkhan, the missing god of creation. If you collect and absorb its power, it should restore your corporeal form. I will summon one of these shards for you to absorb. Shard of Aetherius, fall upon us now and anoint us with your blessing. There, quickly, collect the Sky Shard. Great Akatosh, dragon god of time, I require your strength. Let the way be opened. Let these wandering souls return home. Let the will of Molag Bal be denied.
Hurry! We must go now!
No widzicie, jak się unosi fajnie profet, no. I my tak samo, słuchajcie, no. O! Nawet nie mieliśmy okazji, słuchajcie, wskoczyć. I to był właśnie tutorial. I tym akcentem powoli będę się z wami żegnał, bo właśnie zakończyliśmy tutorial. Widzicie, to jest nic trudnego, ale jest to nieziemsko, nieziemsko klimatyczne, naprawdę bardzo fajne. Bardzo to polecam każdemu grającemu. Ja już przechodzę to enty raz i nie mogę się napatrzeć. Nazwiedzałem się tam, napatrzyłem. I oczywiście jak to bywa w każdym pakcie.
The vestige awakens once again. Come here. We must speak.
Jak to bywa w każdym pakcie, budzimy się w mieście odpowiednim dla nas, tak? W tym wypadku jest to Davon's Watch, tak? Normalnie byśmy się obudzili gdzie indziej. Nie będziemy już z Profetem rozmawiali. I jeśli ja miałbym wam doradzić, to to jest chyba dobry moment, żeby tą grę wypróbować, ponieważ z tego, co ja się orientuję, cała wersja Elder Scrolla kosztuje teraz w granicach 50-60 zł. To jest 1/3 tego, ile kosztował Elder Scrolls rok temu, gdy miał premierę, tak? Nie trzeba już płacić abonamentu, więc wylewelować postać sobie można śmiało, pograć bez żadnych ograniczeń, a uwierzcie mi, że gra jest tego warta, także szczerze polecam, a z wami widzę się w kolejnych odcinkach, gdzie będziemy zajmowali się kolejnymi aspektami gry. Póki co trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Hej!